Kochani, to, że każdy powinien mieć dom, jest rzeczą oczywistą, to powinno być napisane, zapisane w konstytucji, że każdemu obywatelowi należy się dom z ogródkiem i z gankiem. Siedzę na ganku i piję piwo, sójka na gałęzi uśmiecha się krzywo, przyroda mnie otacza pod postacią kota, pies się tarza w trawie, skończona już robota. Siedzę na ganku i majtam nogami, wcale nie żałuję, że nie jestem z wami, bo tylko tu mogę ten problem roztrząsać. Jaki jest cień kota o zachodzie słońca. A po co ja będę jechał do miasta? Wcale nie muszę jeść z miasta ciasta, nowych nazw ulic, uczyć się na nowo, że się nie zmienią, kto zaręczy głową. Siedzę na ganku i majtam nogami, wcale nie żałuję, że nie jestem z wami, bo tylko tu mogę ten problem roztrząsać. Jaki jest cień kota o zachodzie słońca. Bierzcie przykład, śpiewajcie ten refren, dziecko was nauczy. Nic sobie nie robię z obronności granic, liderów wszystkich partii dosłownie mam za nic. Nikt mnie nie wyciągnie z lasu na ulicę, bym kamieniem rzucił w jakąś ladacznicę. Siedzę na ganku i majtam nogami, wcale nie żałuję, że nie jestem z wami, bo tylko tu mogę ten problem roztrząsać. Jaki jest cień kota o zachodzie słońca. Grał dla was zespół Szwedzki Stół. Graj, graj, graj! Sonia Lelek wraz z Zuzią, a może odwrotnie, Zuzia z mamą. Krzysiek Gabłoński gitara, Jacek Szafraniec gitara basowa, Adam Szuraj perkusja i Jasiek Tytman mandolina.
Dziękujemy pięknie. Bawcie się dobrze.
Bawił was pierwszy naczelny terapeuta muzyczny Rzeczpospolitej Polskiej Tomasz Szwed.
Siedzę na ganku i majtam nogami, wcale nie żałuję, że nie jestem z wami, bo tylko tu mogę ten problem roztrząsać. Jaki jest cień kota o zachodzie słońca.